<laughs> Teraz wam działa? Cześć, żniwiarzu. Co teraz będzie? No, e, teraz mamy siedem razy lepszy internet. Działa wam? Działa, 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 działa? Działa? Ała! <laughs> I nie tnie póki co, bo teraz mam siedem tysięcy. Czekajcie, czekajcie, jeszcze przerzucę. Elo, są dowody, że to ja? E, nie no, zrestartowała mi się aplikacja, więc myślę, którędy tu się idzie. Chyba to było tu. <laughs> Kto wpadł na pomysł odpalenia live'a w tunelu? Ja odpaliłam już w pociągu. <laughs> O, Stream Elements przypomina o moich pro elo koszulkach, a dzisiaj nie zobaczycie. A też mam fajną. <laughs> No zasłaniam, zasłaniam. Ja powiem wam, że... Chwila, chwila, żeby mnie nic nie przyjechał. <laughs> Że tam, gdzie mieszkam, w odległej krainie, na końcu świata, za siedmioma górami, za siedmioma lasami, chwileczkę, samochód, <laughs> to tam za bardzo nie mam okazji do noszenia maseczki. Nie, nie byłoby śmiesznie, jakby we mnie wjechał tir. Dlaczego tak mówisz? Muszę pójść do lekarza, nie może we mnie wjechać. Hejo, hejo, witam serdecznie. <laughs> No mam nieduży nosek, no. Wyświetlenia by skoczyły. No miałam takie dziwne teorie kiedyś, ale to nie będę się dzielić, bo to trochę... <laughs> Idę przez park teraz. Nie widzicie? No wzięłam was na spacer i jutro też was wezmę na spacer. I w parku też trzeba nosić maskę, jak tu nikogo nie ma nadal. Smoków nie ma, ale był pomnik. A tam wcześniej. Na jedzonko średnio, bo tu nie można nic zamówić, bo jedzenie jest teraz nielegalne. <laughs> Nie, w tu... <laughs> Jutro bez tunelu.
<laughs> No nielegalne niestety. Sama bym poszła do jakiejś knajpy albo coś, skoro już się wybrałam do miasta. Tak wiecie, do stolicy. <laughs> Zobaczyć, czy ta stolica taka fajna, czy nie fajna. <laughs> Uwaga, idzie człowiek. Nie kowidujemy. Hej, Kalina. <laughs> Ja sobie poprawię później, tylko teraz mam, prawdę powiedziawszy, ej, ciepło jest w sumie. Myślałam, że będzie zimno, to chyba sobie rozepnę kurtkę. No już mi jest gorąco w tej masce. Cześć, Szymon. E, no ja wysiadłam w Warszawie Zachodniej i tam nie widziałam żadnego maka ani nic. Zresztą ja <laughs> w tej chwili znajduję się właśnie tutaj, ponieważ idę do pana, który mnie odczula na wszelkie alergie moje różne. Na razie na kilka, ale mam ich mnóstwo. Więc <laughs> jakby i tak bym nie mogła skorzystać z tego smacznego maczka. No więc tak jakby nie mam nawet czego zamówić do jedzenia po prostu. <laughs> Dokładnie tak, Tomku, też mam alergię na wszystko. Mój brat się ze mnie śmiał, że może chociaż kurz bym mogła zjeść, ale tak się składa, że mam również alergię na kurz i roztocza. <laughs> Ale ten miły pan powiedział, że mnie odczuli. Także może w końcu wieczorem nie będę wam się wydawać ciągle zakatarzona. Zakręcone fryteczki. O, fryteczki to bym mogła chyba, nie? E, powiem ci szczerze, że teraz mi jest gorąco, strasznie mi jest gorąco. Ile jest stopni w Warszawie w tej chwili? Ściągam rękawiczki. <laughs> Ściągnęłabym jeszcze kurtkę, ale, parę, ale pewnie zaraz zmienię zdanie. <laughs> E, wiosnę. W sumie to chyba najbardziej lubię zimę i wakacje po dwudziestej pierwszej. Drwalno, drwala i tak jadłam tylko raz. Dobra, nie zabić się o słupki. Do szpitala na Kasprzaka. A powiem ci szczerze, że, że wiem jak tam dojść, ale gdzie to jest, to nie wiem. <laughs> W sensie nazwy ulicy. Cześć, Mufinku.
No i tak jeszcze a propos. Strasznie mało śniegu tu macie. Jestem troszkę zawiedzona. Zawiedziona. Ale fajne pieseły, ale fajne pieseły. Widzieliście, jakie fajne pieseły? O, przepuścili mnie na pasach. Pieseł łaski. No cześć już i z powrotem. Witam cię serdecznie. Co robię ciekawego w Warszawie? Idę na odczulanie. Od kurzu, roztocza. Miałam też od psa, ale nie mam jego sierści. Bo okazało się, że mój pies ma taką sierść, której się nie da wyczesać tak prosto. Więc następnym razem, za tydzień. <laughs> Eee, no i właśnie sobie idę tam spacerkiem. A jeździliście kiedyś tak a propos właśnie psim, psim zaprzęgiem? Bo ja miałam okazję. No, nie zabić się. Ja nie wiem, czy to jest Kasprzaka, tu jest napisane Krzyżanowski. Ała. <laughs> Krzyżanowskiego. E, moja mama powiedziała to samo, żeby mu wyciąć kawałek sierści, ale jest zima, a on mnóstwo czasu spędza na dworze, więc tak nie miałam, nie miałam serca.
A tam ci zbierają tylko,
Jeżdżenie psim zaprzęgiem jest super.
wiesz,
<laughs> Nie, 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 prawdziwym psim zaprzęgiem. Z ogona nie pomyślałam o tym, szczerze powiedziawszy. Jak wygląda odczulanie, to się dowiemy zaraz. To znaczy, ja tam pójdę, a wy nie pójdziecie, bo, bo można tylko samemu do lekarza. <laughs> Hejo.
to jest służba bezpieczeństwa na tego wewnętrznego.
Dobra, tnie wam, czy wam nie tnie? Nie tnie chyba, nie? Jest za dużo internetu. Ale mnie ochlapał. A takie miałam piękne spodnie. <laughs> trzydzieści jeden osób nie... A nawet nie wiem, ile jest osób. Mi się wyświetla, że jest zero osób, a zielone. Idziemy. Tu nie ma przejścia, niedobrze. Nie, nie, to jest.
Co tam u was słychać? Jak wam dzionek mija? Wstałam dzisiaj o godzinie siódmej czterdzieści, więc to jest e, dla mnie bardzo wczesna pora. Raczej taka, o której bym się położyła, niż wstała. Znowu mnie prawie ochlapali, ale tym razem autobus. O jedenastej. O, i to jest taka pora akurat. Na czternastą do pracy. To już niedługo. Masz jakieś tam? Jesz obiad w domu? Czy przygotowujesz sobie, czy kupujesz na miejscu? A myślałam, że będzie zielone, jednak nie. Dobra. Nieważne. Mam nadzieję, że nie przejadą streamera. I innych też. Nie tylko mnie. Czerwone. Uwaga, skupienie. Zielone. Idę. Idę i nikt mnie nie przejedzie, prawda? Jezu, to są cztery pasy pod rząd. U mnie nie ma tylu pasów. I, i... A, tak w ogóle powiem wam zaraz ciekawostkę, tylko przejdę przez te pasy, żeby mnie naprawdę nikt nie przejechał. O, pół darmo i spoko. <laughs> Ja też jak wiem w pracy, to akurat mogę jeść za darmo, więc y, lubię chodzić do mojej pracy w porze obiadowej. <laughs> Choć teraz jak mam te wszystkie alergie wykryte i tak dalej, to nie powinnam. No i w każdym razie pokażę wam na chwilę tutaj otoczenie. Tam po prawej ten budynek. I tam jeszcze dalej, aż do dworca. To są dawne tereny, w których był obóz koncentracyjny też. Ui, dziękuję Jagi. Dziękuję, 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 dziękuję. Witam serdecznie w moich skromnych progach. Mam nadzieję, że mnie słychać dobrze, bo tutaj jest strasznie głośno i zaczynam wątpić. Jak będzie za cicho, to powiedzcie, to sobie wyjmę słuchawki z mikrofonem. <laughs> Ale tu gorąco! Jest okej. No i super. No i tam jeszcze między... A, bo mówiłam o tych pasach. Między pasami był te, były też tory takie tramwajowe. I ostatnim razem jak tu byłam, zatrzymałam się obok tego pomnika, obok którego przechodziliśmy. Teraz wam go nie pokazałam, bo jestem chyba trochę spóźniona przez spóźnienie samochodu. Jak i co tam słychać? <laughs> E, nie samochodu, powiedziałam samochodu? Miałam na myśli pociąg. Bo widzieliście mnie w pociągu. <laughs> No, w każdym razie.
Coś mówiłam, zapomniałam. A, tak. Są te tory. Zatrzymałam się poprzednim razem przy tym pomniku i było napisane o tym obozie koncentracyjnym. Teraz wam pokażę może bliżej. Takie ładne budyneczki zawsze mają swoją historię. Samol- Nie mówiłam samolotu, mówiłam samolotu? <laughs> e, Snorelax Alt Z. E, no i tak. I właśnie te tory, które były między tą drogą, to były takie tory, które okrążały cały ten obóz koncentracyjny i woziły ludzi. Teraz już nie są używane, ale przypominają o historii. Dużo kałuż macie. Bardzo dużo kałuż. <laughs> U mnie nie ma, u mnie jest tylko śnieg, zaspy i lód. Powiem wam, wczoraj miałam przyjść i trochę pograć z wami jeszcze, ale za późno byłam w domu. Mój dziadek ma już milion lat, więc stwierdziłam, że jednak zostanę na tych urodzinkach dłużej. Eee, co ja mam dalej powiedzieć? Cel... <laughs> Cel streama, tabletki na pamięć dla streamerki. Ej, sorry, nie pamiętam kompletnie. No. Coś miałam powiedzieć. Teraz sobie przypomnę może. A cicho się zrobiło teraz. <laughs> Wenecja trochę tak. A, wiem, co wam miałam powiedzieć. O tym śniegu. Że nie mogłam podjechać samochodem, a także moi rodzice pod górkę, żeby wrócić do domu. Więc <laughs> oprócz tego, że po prostu wróciłam późno, to jeszcze w dodatku no nie mogłam po prostu <laughs> wrócić, bo się nie dało. Skończyło się na tym, że oboje popchnęliśmy swoje samochody i jakoś tam doczołgaliśmy się. A więc u mnie jest zima, jak tam u was? <laughs> Czy wy macie jeszcze śnieg, czy macie dużo lodu? Jajko z pierwszego bossa na ołtarz? Tak można? Roztopy. No to tak jak tutaj. Chyba też jesteś z Warszawy? I Tomku? A, słoneczko.
No ta górka to taka, może nie była aż taka mega pochyła, ale e, długa po prostu i <laughs> widziałam, jak oni tak jadą, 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 jadą i się zatrzymali. No a u mnie są naprawdę potężne zaspy i strasznie, strasznie... Która jest godzina? Za dziesięć, dobra. Usiądę sobie chwilę jeszcze. Nie, nie usiądę, jest mokro. <laughs> Nieważne. U mnie? No możliwe, ja mieszkam na, na końcu świata, za siedmioma górami, za tysiącami jezior i tak dalej. Także e, u mnie jest taki mikroklimat troszkę. A sprawdziłeś to, Mafinku? Ja też wczoraj widziałam mojego pieska, jak gonił zwierzaki i <laughs> próbował. On jest taki bardzo niski i ma krótkie nóżki. I tak wiecie, przez śnieg tuf, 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 tuf. Ale tak bardzo powoli. <laughs> No nie szło mu to. Jasno, relaks, miałam tylko jedno takie jajko z WoWa. Czy można mieć ich więcej? Tak, w ogóle cały ten teren, aż od tamtąd, widać to jeszcze? Tam, gdzie przychodziłam przed chwilą, do dworca. To był ten, e, ten obszar obozu i rzeczywiście skupiony na, na gazowaniu. Chodziłeś do, do, do szkoły, no tak, bo tam teraz jest szkoła. Teraz y, nie, nie pokazywałam wam, ale poprzednim razem czytałam. Jaka rasa pieska? Piesek jest nierasowy. Znaczy jest rasy swojej prywatnej. <laughs> Dziękuję, Mroźny. Witam cię serdecznie w moich skromnych progach. A się przychodzili jacyś ludzie i się dziwnie na mnie patrzyli, jak macham do telefonu, ale przywykłam. Przywykłam. <laughs> Jak tam mroźno u ciebie mroźno? Czy nie mroźno? Zdjęcie pieska? Dobra, wyślę. <laughs> Rasa prywatna, dokładnie. Jego własna. E, myślałam, że tu będzie mega zimno, a tak naprawdę to jest mi mega gorąco. Którą mamy godzinę? Czy mój zegarek na ręku działa dobrze i jest za siedem? Czy jeszcze źle i się już spóźniłam? czternasta pięćdziesiąt za dziesięć. Za... <laughs> Okej, dobra. Dzięki. <laughs> Dziękuję pięknie. E, to ja jeszcze z wami postoję, bo już w sumie jestem na miejscu. Jest za dziesięć. A, ej, to mój za szybko. No dobra. Pomachamy ludziom w autobusie?
Nie, kotu, kotów też mam dużo, ale akurat na mojego pieska jestem też niestety uczulona. dwunasta pięćdziesiąt jeden, dobra, to jak będzie pięćdziesiąt pięć, to dajcie znać. No wiem, że się gapi. Machałam do niej. Nikogo tu nie ma więcej. <laughs> Co za młodzież. Mówi do siebie w telefonie, nie? Masakra, masakra. Jakie macie plany na dzisiaj? Powiedzcie szybciutko, zanim sobie pójdę. Giveaway psa nie ma, <laughs> nie ma szans. Kiedy mój pies i ja dowiedzieliśmy się, że mam na niego alergię, powiedzieliśmy, chyba nie, chyba nie, pan się myli. Ale muszę, Tomku, bo ja mam wizytę na trzynastą. O, spoko. Z tymi zwierzaczkami. Absolutny brak planów, to będziesz rada z... Będziesz sobie leniuszkował? Coś na dworze czy w domku? <laughs> Cześć Dex sześć sześć sześć. Torghast słyszałem, o Boże, jak ja dawno nie byłam na Torghaście, niemożliwe. Ale zrobiłam, słuchajcie, questa tego takiego naszą asę w, w garnizonie. Także mam, można powiedzieć, że byłam na Torghaście tak troszkę, czy nie? Do lekarza na odczulanko. Ja bym was wzięła na odczulanko, ale wydaje mi się, że, <laughs> że nie można właśnie w tłumie przychodzić na odczulanie. Pomachamy następnym? Pomachajcie. <laughs> No, dobra, i samochodem. Torghast po montami. Jeszcze zostały wszystkie poziomy, tylko żeby to zrobić. Ukryta kamera, tak, a później widzimy się w sądzie. Zastanawiałam się kiedyś, czy można w... E, <laughs> dzięki, dzięki za godzinkę. Czy można streamować w więzieniu, na przykład. Jak myślicie? To byłby bardzo oryginalny content. Macham, macha. <laughs> Później będzie w wiadomościach jakaś dziwna dziewczyna stała na ulicy i machała do telefonu, do autobusów. Halo policja. Cześć Miszko, wpadłeś akurat na ostatni moment. Szalony szaleniec. A mi się wydaje, że nie wiem jak tam z dostępnością do rzeczy, ale internet pewnie jest. Nie, nie wybieram się, tylko czasem mam takie rozkminy, jak nie mogę zasnąć.
No właśnie, bo są różne takie nagrania z więzienia, dlatego pomyślałam, że to jest możliwe. Papierosy jakoś przenoszą, to może telefony też przenoszą. No to prawda, Miszko. A jutro jeszcze nie wiem, o której wam pokażę coś, coś fajnego wam pokażę. Jeszcze nie wiem, co to będzie i o której, ale dam wam znać. Także zapraszam serdecznie i jutro będę dłużej, bo dzisiaj jestem tak szybciutko. Myślałam, że tutaj trochę dłużej mi zajmie ten spacer. No ale jestem. No, później raczej nie będę miała możliwości, a w razie czego to się pojawię. Czy wszyscy umrzemy kiedyś na pewno? E, to chyba jedyna rzecz, <laughs> rzecza, rzecz. Chciałam powiedzieć w skrócie dwa wyrazy. jedenasta pięćdziesiąt pięć. E, no dobra, to jak wyjdę, jak wyjdę, to będę jechać już samochodem. <laughs> Jedyna rzecz. A cel streama, tabletki na pamięć i słownik dla streamerki. No, dobra, słuchajcie, to sorry, że tak krótko, ale myślałam, że w tej Warszawie to macie lepszy zasięg, nawet w tunelach. <laughs> I widzimy się jutro, pokażę wam fajne miejsce na dworze w Warszawie. Będę na dłużej, myślę, że na godzinkę to na stówę. Dzięki, Dewikren. No i w zasadzie to jest chyba taki pierwszy raz, kiedy do was mówiłam tyle czasu z kamerą tylko na mnie, więc spoczko, przeżyłam. Było fajnie, fajnie, że wpadliście, naprawdę bardzo się cieszę, bo spodziewałam się, że wszyscy będziecie w pracy albo gdzieś tam i nie będziecie mieli e, czasu, czy w ogóle wam się nie będzie chciało na przykład, bo będziecie spali, jedli i tak dalej, nie? <laughs> Odczulenka, tak. Kiedy stream z tirem? E, mam nadzieję, że nigdy. <laughs> Dobra, ja się zwijam, bo mnie nie wpuszczą do lekarza. Także miłego, widzimy się jutro. Będę pisać, o której, e, o której będę jutro i co będzie fajnego. Cześć, Seba. W pracy, w pracy, dobra. To nie przeszkadzam wam w pracy. Znowu kolejny pan na mnie patrzy z samochodu. No i zwijam się, bo mnie naprawdę nie wpuszczą już. Zaraz. Papatki, fajnie, że przyszliście i zapraszam jutro. Jutro będę dłużej, bawcie się dobrze. I bądźcie zdrowi, nie chorujcie. Miłej pracy, miłego odpoczynku. Bajo, dzięki jeszcze raz, że byliście.